Hejo wszystkim, z tej strony Horsełkowa i dzisiaj pokażę Wam taki filmik, trochę taką parodię typów os-, typy osób na YouTubie. I tak, y, jak coś, to ten filmik y, nie chcę nikogo obrazić. To jest taka po prostu parodia w humorystycznym stylu. Więc bez przedłużania zaczynajmy. Pokażę Wam teraz osobę, którą nazywam modnisią. Chcecie zobaczyć? To patrzcie. Jestem modnisią. Muszę wrzucić coś takiego fashion, żeby, żeby miała trochę lajków. Hmm. Może się ubiorę jakoś. Zobaczmy. A, wszystko co mam na YouTubie jest wszystko o modzie. A mam to gdzieś. Idę się przebrać, żeby być ładniejszym. Okej, o wiele lepiej. Muszę wrzucić coś. Hmm, pomyślmy. Już wiem. Postawmy to, żeby się jakoś trzymało. Okej. No hejka wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam mój ulubiony strój. On, mam go właśnie na sobie. Możecie oceniać w komentarzach. Wiem, że jest przepiękny, cudowny, wręcz niesamowity. Okej. Okay. Mogę Wam pokazać w następnym filmiku, jak się maluje. Pa! Okej, teraz trzeba to wyrzucić. Następnym typem jest ta fit. Mm, jaka niedobra owsianka, ale jestem fit. Muszę ją jeść. I te suche kanapki. No dobra, zobaczmy, co bym mogła wrzucić na YouTube'a. Naprawdę. Mój ostatni filmik ma dwa wyświetlenia. Czadowo. Ale cóż, trzeba coś wrzucić. Nagram jakieś ćwiczenia. Hmm. Może pompki i inne takie przysiady czy coś takiego. Tak, ten filmik będzie idealny, tylko skończę jeść moją, jeść moją owsiankę.
Ech, to było obrzydliwe, ale jestem fit, muszę to jeść. Dobra, to tak, nagrywamy. Muszę to gdzieś postawić. Tutaj będzie git. Tylko to mi przeszkadza. Okej. No hejo wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam nowe ćwiczenia dla takich nowych, którzy zaczynają swoją pasję z byciem fit. Więc bez przedłużania pokażę Wam moje typowe ćwiczenia. Najpierw się rozgrzewam, czyli biegam w miejscu, potem robię coś takiego i pajacyki. Jak już się rozgrzeję, zaczynam robić ćwiczenia. Robię brzuszki przez trzydzieści sekund. Potem robię pompki i przysiady. I potem się rozciągam. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Pa, pa! Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Mam dość być fit i w ogóle, ale muszę być, bo to moja pasja. Ale cóż, dobra, wrzucamy. Kolejnym typem jest ta osoba, która się ciągle maluje. Więc zobaczcie sami. Nagram kolejny filmik. Postawię gdzieś to. Hmm. O, będzie tutaj git. No cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam moje kosmetyki i pokażę Wam, jak się maluję. Tylko muszę je przynieść. Okej, już mam moje wszystkie kosmetyki. Więc zaczynam. A więc to y, jest mój lakier do paznokci. Bardzo uwielbiam nim malować i on ma taki kolor. Mam go na sobie nawet. Tutaj mamy puder i inne takie rzeczy. Y, tutaj są cienie do powiek, maskara po zanudzaniu. A więc to są moje kosmetyki. Teraz będę się malować. Otwórzmy to. Okej. Otworzyłam, teraz się malujemy. Okej, już się pomalowałam. Koniec filmu. Mam nadzieję, że coś wyszło. Ach, nieważne, mnie przecież to nie obchodzi. Najważniejsze, żeby być pięknym. Kolejnym typem jest ta osoba, która, którą nie obchodzi YouTube. Ona to robi tylko dlatego, żeby zarobić forsę. Tak. Tylko dla kasy.
A więc teraz wam ją pokażę. Trzeba by było wrzucić coś na tego YouTube'a. Ech. Robię to wszystko tylko dlatego, żeby zarobić. To moja jedyna praca. Tylko co by tu wrzucić? A jakieś pranki w Minecrafcie czy coś takiego. Pójdę po laptopa. Okej, mam laptopa. To nagrywam. Okej. Siemasz wszystkim. Dzisiaj nagram dla was moje pranki w Minecrafcie na mojej dziewczynie. My będziemy grali na Skyblocku, więc tak, zaczynajmy. Okej, widzę, że moja dziewczyna jest w swoim domku. Trzeba jej go zniszczyć. No jak to nie ma? Eee, no nie! Hmm. Mam nadzieję, że się to nie nagrywało. A mam to gdzieś. To tylko YouTube. Zmontuję to przecież. Dobra. Robię to tylko dla, fol- dla forsy. Ona tylko udaje, że się na to nabiera. <laughs> Dobra, mam dosyć już. Koniec. A więc to były wszystkie pranki na mojej dziewczynie. Do zobaczenia, mordeczki. Idę to zmontować. I to by było wszystko w tym filmie. Zapraszam Was do innych moich filmów, które są na pewno lepsze. Więc do zobaczenia. Możecie zostawiać łapki w górę, ale nie ten, nie przymuszam Was, żebyście mogli. Ojej, <laughs> żebyście to zrobili. Więc do zobaczenia. Pa!